Jesteśmy już w studiu, ja zmieniłam na szybko outfit, żeby było mi wygodniej, a tak prezentuje się Magda. Zobaczcie, przepiękna marynarka od marki Marsala, ale nie tylko, ponieważ t-shirt bardzo porządnej jakości, bardzo fajna bawełna, to wszystko się prezentuje bardzo dobrze. Dołożyłam od siebie moje vintage perły, vintage clipsy i proszę bardzo, mój patent na rękawki oraz tutaj jest element ozdobny, więc wydaje mi się, że to wszystko fajnie ze sobą gra. Powiedz, jak ty w ogóle się czujesz?
Super, marynarka jest bardzo, bardzo wygodna w ramionach, więc można tak naprawdę skoczyć i ze znajomą gdzieś, i na randkę.
Patrzcie tylko, jaka figura, jaka sukienka. Przede wszystkim dobry skład, no ale jak ona na niej leży, no ty wyglądasz.
Jaka wygodna.
Jest tutaj wartego uwagi, ona jest na podwójnej tutaj tkaninie, czyli ma podszewkę wiskozową, więc tutaj absolutnie nic nie będzie się odznaczało. Tutaj też możemy sobie troszeczkę więcej zjeść, bo są marszczenia, więc wszystko fajnie, pięknie leży. Marsala, robicie to dobrze.
A, ekstra.
Dobra, ja myślę, że mamy to.
Mamy to! Woo!
Tak.